Jestem teraz w miejscowości Chłopy koło Mielna. Zresztą sama miejscowość jest częścią gminy Mielno. Wjeżdżam teraz w obszar zabudowany. W Mielnie byłem już w ubiegłym roku przejazdem, natomiast w tym roku jestem tutaj już tak naprawdę parę dni w momencie, kiedy wykonuję to nagranie, ale powiem szczerze, w Chłopach jeszcze nie miałem okazji być. Jak to brzmi, nie miałem okazji być w Chłopach. No ale taka jest prawda. Możemy sobie ominąć tutaj i będę jechał w lewo przez miejscowość. Zwróćcie uwagę, tutaj jest miejsce, gdzie moglibyśmy zawrócić. No nie, w lewo, powiem szczerze, za bardzo się nie da, bo jest droga bez przejazdu, więc nie ma tutaj możliwości, abyśmy sobie na przykład wzdłuż plaży pojechali w kierunku choćby Sarbinowa. Tak więc miejscowość, można powiedzieć, <clears throat> maleńka. Więc jak ktoś chce do Mielna, a szuka ciszy, to na pewno tej ciszy nie znajdzie w Mielnie, ale myślę, że może ją znaleźć właśnie w Chłopach. Bardzo ciasno tutaj, jeżeli chodzi o poruszanie się samochodem. Tutaj praktycznie nie ma chodników. To jest w zasadzie, zwróćcie uwagę, tu nie ma właściwie chodnika.
Ojej, tutaj zakręt, ależ tu ciasno. Nam tu się miną. Zobaczcie, jak tutaj ciasno, brak chodnika. Jeszcze jak tutaj by doszli piesi. Więc w godzinach popołudniowych myślę, że tutaj jest po prostu no, przerąbane jeździć. Jakby tutaj był taki tłum ludzi, jak jest chociażby w Mielnie, to myślę, że tutaj powinny władze pomyśleć nad tym, żeby to była tak naprawdę droga jednokierunkowa. No, ale tutaj już jesteśmy na odcinku, gdzie jest chodnik, są przy chodniku ławeczki. Więc myślę, że jakimś wielkim problemem tutaj przemieszczanie się w niektórych miejscach na pewno jest pewnego rodzaju problemem, ale myślę, że nie we wszystkich. Tu chyba nam przyjdzie jechać w prawo. Nie, nie. Chłopy się skończyły.
Jak tutaj wyjechać teraz? Wygląda na to, że tu jest tylko jedna jedyna droga, ale wiem, że dwoma drogami tutaj jest możliwość dojazdu do samej miejscowości. No, problemem jest tak naprawdę słabe, bym powiedział, oznakowanie tych miejscowości, którędy wyjechać. Nie wiem, czy tutaj ową żeglarską. Nie wiem, czy to jest droga w ogóle nieutwardzona. Tutaj też w lewo nie pojadę, bo nie ma takiej możliwości. Tutaj to jest wyjazd z miasta. Ulica Bosmańska. Zwróćmy uwagę, tutaj jestem w strefie ograniczonej prędkości do 30 na godzinę. Natomiast tak naprawdę zamiast ograniczonej prędkości to tutaj powinna być strefa, ale tak naprawdę zamieszkania. Bo zwróćcie uwagę, jak ogromne ilości pieszych tutaj mieliśmy na tej drodze. Albo w ogóle, przynajmniej na jej fragmencie, wyłączyć tutaj w ogóle możliwość wjazdu samochodów.
Bo jak jeszcze chwilę temu wydawało mi się, że Chłopy to taka mieścinka o niewielkim ruchu pieszych, tak muszę powiedzieć, że zdanie w tej chwili zmieniam. Natomiast zastanawia mnie, bo nie widzę ciągle końca strefy ograniczonej prędkości do 30 na godzinę. Więc się okaże, że dojedziemy sobie gdzieś tam do jakiejś dużej głównej drogi, a ciągle będziemy absurdalnie w strefie do 30. No, ale z drugiej strony, jak wiemy, w województwie zachodniopomorskim lubią takie śmieszne tablice stawiać. I kto wie, może to jest taki właśnie jakiś tutejszy zwyczaj. No nie ma końca strefy. A wyjeżdżamy na drogę, którą jesteśmy w stanie do Mielna dojechać. A nie pod Ustąp jest koniec strefy, jest koniec Chłopów, jest koniec strefy ograniczonej prędkości pod znakiem Ustąp, a ja jadę w prawo.